Ja to tak migawkowo troszeczkę nagrywam, ale jechała teraz właśnie niedawno grupka dzieci. O, tutaj też właśnie na tym niebieskim rowerze był piesek w koszyczku, cały wystraszony. No i tak to wygląda. W ogóle no niektórzy jeżdżą na tych rowerach w miarę tak jakby jazdą spacerową, jak to się mówi. A niektórzy myślą, że są na autobanie. No ja myślę, że niedługo skończę nagrywać te przejazdy rowerowe. No powiem Wam, że bardzo dużo tutaj jeździ bez wyobraźni. Te pieski są zestresowane.